To auto ma 700 koni, jest czterokrotnie tańsze od Porsche, a stworzył je producent telefonów komórkowych. SU7 Max to elektryczny sedan. Wyposażono go w dwa silniki elektryczne, które łącznie generują moc 673 konie mechaniczne, przyspiesza do setki w zaledwie 2,78 sekundy. Takimi osiągami może pochwalić się Porsche Taycan Turbo, a jego cena jest znacznie wyższa od chińskiego odpowiednika. Niebieska strzała może za to osiągnąć wyższą prędkość maksymalną, czyli 256 km na godzinę. Uwagę przykuwa ponad 16-calowy ekran dotykowy. Nad nim są jeszcze dwa dodatkowe, okrągłe ekraniki. Z kolei centralny wyświetlacz jest niewielki i przypomina te znane z elektrycznych Volkswagenów. Kierownica jest iście sportowa, tak samo zresztą jak fotele. Fizyczne przełączniki w stylu lotniczym, zarówno pod ekranem, jak i w konsoli centralnej. Drzwi kierowcy domykają się automatycznie, co w tej cenie jest absolutnym hitem, a klamki są dotykowe. Miejsca na nogi pasażerów podróżujących na tylnych siedzeniach jest sporo. Do dyspozycji jest też opcjonalny wyświetlacz, a żeby otworzyć tylnie drzwi, należy użyć przycisku. Auto ma na pokładzie 3 radary, czujnik LiDAR, 11 kamer i 12 sensorów ultradźwiękowych. Ma funkcję autopilota, automatycznego parkowania i zdalnego przywołania z autonomicznym podjechaniem pod kierowcę. Cena jest wręcz niewiarygodna, to mniej niż 200 tysięcy złotych.